Cześć kochani, kupiłam sobie właśnie lusterko, znaczy właśnie teraz przyszło kurierem, ale to nie jest y, zwykłe lusterko. Zaraz zobaczycie dlaczego. Lusterko zamówiłam na Amazonie i ono jest podświetlane, ale nie jest w taki zwykły sposób podświetlane, tylko podobno ma trzy rodzaje podświetlenia. Światło ciepłe, światło naturalne, dzienne i światło zimne. No to co, słuchajcie, robimy unboxing. No dobra, trzeba to rozpakować i zobaczyć, czy to jest rzeczywiście takie, jak, jak mi się wydaje. Ja kupiłam to lusterko, bo opowiadam Wam trochę o genezie tego pomysłu. Ja mam lusterko, zresztą bardzo dobrej firmy Beurer, które jest podświetlane, ale niestety jest podświetlane jednym tylko rodzajem światła i jest to światło zimne, niebieskie, które po prostu podczas makijażu wygląda koszmarnie. Ono może się bardziej nadaje dla, nie wiem, salonów kosmetycznych, takich, gdzie, gdzie pracują kosmetyczki, ale no do domu, no nie, nie, no po prostu twarz jest sina, nieładnie to wygląda, więc postanowiłam sobie zamówić lusterko, które ma regulowane oświetlenie. Myślę, że jest to yy, najtańsza opcja, trzy lata gwarancji, proszę bardzo. Myślę, że jest to najtańsza opcja, jeżeli nie możecie sobie zafundować toaletki na przykład. I teraz tak, ja to lusterko zamówiłam na Amazonie. Słuchajcie, szukałam też takich lusterek yy, na AliExpress, ale wiecie co, bałam się trochę kupować, bo kurczę, one fajnie wyglądają na zdjęciach. Wiecie, jak to jest z Chińczykami. Oni wszystko pięknie fotografują, a później w realu się okazuje, że to jest po prostu straszny badziew, a oni wcale tak mało nie chcą za te lusterka tak naprawdę, bo gdyby to było pięćdziesiąt złotych za fajne lusterko tego typu, to okej, ale oni tam chcą po sto pięćdziesiąt złotych. Ja zapłaciłam za, za to lusterko mm, trzydzieści dziewięć euro. Wysyłkę miałam bezpłatnie, więc to było niecałe sto siedemdziesiąt złotych, sto siedemdziesiąt pięć złotych jakoś. Tutaj jest takie lusterko powiększające, które jest na magnes. No i to jest, słuchajcie, świetnie jest zapakowane. Jak to u Niemców, wszystko, wszystko jest ok, prawidłowo. Sorry, że tak generalizuję, no ale ja już w swoim życiu kupiłam z tak wielu krajów i z tak wielu miejsc różne rzeczy. Ja tak wiele zrobiłam zakupów <laughs> przez internet, że naprawdę mogę coś na ten temat powiedzieć. No i to jest, słuchajcie, to lustro.
Ono jest metalowe, wygląda bardzo porządnie. O, nie będę Wam pokazywać, bo się będę w nim odbijać. Pokażę Wam za chwilę, jak spróbuję je zmontować. No słuchajcie, to wygląda w ten sposób. Lustro jest na takiej yy, podstawie, która, spróbuję Wam to pokazać, ma o, takie gumowe mm, takie podkładki, żeby to lustro się nie ślizgało. I tutaj, słuchajcie, jest takie powiększające lusterko magnetyczne, które się przyczepia do górnej połowy lusterka. I zaraz zobaczymy, czy to lusterko w ogóle jest w jakiś sposób naładowane. Ja się w ogóle ładuję takim kablem. O, jak telefon. O się, zobaczcie. I to jest światło, nie wiem które. Tak myślę, że to jest światło naturalne. To jest światło, ja nie wiem, czy Wy to widzicie w ogóle. To jest światło żółte, a to jest światło jasne, zimne. Albo to. O, można zrobić ciemniej i można zrobić jaśniej. Nie wiem, czy Wy to widzicie? Genialne jest to lusterko, słuchajcie, no rewelacja. Zaraz je podładuję. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba. Lusterko już złożone, widzieliście, jak fajnie świeci. Tutaj niestety nie da się w kamerze oddać tej różnicy w oświetleniu, którą daję, ale na pierwszy rzut oka, słuchajcie, wydaje się być naprawdę bardzo porządnie zrobione. Wszystko jest ładnie, tak wykończone, ten plastik jest taki ok, więc naprawdę powiem Wam szczerze, że no, yy, jestem bardzo zadowolona. Dajcie mi znać w komentarzach, czy też Wam się taki gadżet podoba, czy, czy by, by Wam się sprawdził, czy lubicie takie rzeczy. No i w następnym filmie kolejne nowości. Cześć!